Witam, jestem Mr. Żyraf 2002V i to jest mój drugi odcinek z serii Zagrajmy w Wormix. Teraz też zagramy na eksterminacji. Jak zwykle. Sorry, ale jestem trochę chory. O, to będzie krótka runda. Bardzo krótka runda. O. No za chwilę wygram. Tu nie ma nic, nie ma. No, nawet bez utraty życia. Dobra, pójdę po skrzynkę. Na razie nic nie kupiłem. Nawet już rzuciłem filmiku, to tak. Sorry za kaszel, ale... Katar, przepraszam. Ale jestem chory. Okej. Jaki farciarz! Ja nie mogę, chciałem bez utraty życia. Wiem, jak się używać takich broni, bo to... O. Ja! No i teraz już nie ma szans. Ja już myślałem, że będzie taka krótka, fajna rundka. Lubię takie, bo można więcej nakręcić. O! Jak ze mną jeszcze wygra. Ha! Utopił się. Dobra. Jeszcze jedna. A może nawet więcej. Nie mam pomysłu. Dobra. Może będę nakręcał z czegoś innego, ale na razie nie. Na razie to będę nakręcał. Tak i... Co by powiedzieć tu?
Przegapiłem wakacyjny bonus. Na innym koncie, tam gdzie mam 11 level. Zdobyłem, ale nie pomyślałem, żeby na innym koncie też wejść. Dobra. Krótkie te meczyki, to teraz spróbuję jeszcze raz zagram i jak wbiję następny level, to spróbuję zagrać z prawdziwym człowiekiem. To wtedy nakręcę walkę. Wtedy będzie dłuższa trochę. O. Okej. I muszę kogoś dodać do NK na to konto, bo na Wormixy, bo nie będę mógł mieć z nikim drużyny. Będę miał kiepsko. Trochę. O, wiem kogo dodam. Siebie. Jeszcze jedna rundka i wtedy wbiję następny level i kończę. O. Dobra, teraz musi mi się udać go pokonać. Ech, ja sobie tak strzelę z samonaprowadzającej. Nie! Nienawidzę takich właśnie. O, musi mi się go udać teraz zabić. On nie może mnie zabić, a ja muszę go zabić. Jest. O. O, jest, 20 życia uleczy mi, a ta tamta by mi uleczyła. Trochę mniej. Ja, jaki fart. O kurde. Trochę więcej życia bym przeżył. O nie. Dobra. To jeszcze jedna rundka i kończę. Gram na niższym, bo się nie opłaca tak i tak. Jeszcze tylko 4 razy punkty, czyli expa. I będę miał następny level.
O kurde, na razie to on wygrywa. Na 11. levelu mam właśnie królika, bo dostałem wakacyjny bonus. Ostatnio, bo to było w ogóle, bo Wormixy są trochę spóźnione. Teraz jest wersja Halloween. O, ja wiem, właśnie level. Dobra, to do usłyszenia i do widzenia, do następnego odcinka. Cześć!